Całą tę pseudoaferę można wyjaśnić w ciągu naprawdę 5 minut i wydaje się, że dlatego przez 2 lata ona nie była wyjaśniona przez ten rząd. Dlaczego w ciągu 5 minut? Cały obieg dokumentów, zarówno w Krajowym Ośrodku Wsparcia Rolnictwa, jak i w Ministerstwie Rolnictwa, jak i we wszystkich innych ministerstwach jest elektroniczny i można w ciągu 5 minut sprawdzić, kto, kiedy, w jakim czasie podpisywał się pod dokumentami, które ostatecznie trafiły do wiceministra do podpisu. I gdyby to było sprawdzone od początku również przez dziennikarzy opisujących to, no to nie mielibyśmy afery. Oczywiście nie przesądzam sprawy, dlatego świetnie, że zarówno Robert Telus, jak i pan Romanowski są zawieszeni, żeby to wyjaśnić do końca, ale tylko po informacjach już w kolejnych godzinach można wywieść następujące wnioski. Po pierwsze, działka sprzedana nie była kluczowa dla CPK, jak zostało to nazwane, bo CPK jest na innych działkach, więc pierwsza informacja, która trafiła również do mnie, porażająca, jest nieprawdziwa. Nie jest to działka, na której miało być, czy ma być budowany centralny port komunikacyjny. Po drugie, ci, którzy nabyli tę działkę, byli w posiadaniu tej działki od 2008 roku. To nie jest tak, że ktoś przyszedł i kupił działkę, żeby później sprzedać ją pod CPK. Po pierwsze, nie pod CPK, po drugie, są w posiadaniu tej działki od 2008 roku, czyli od lat 17.
Dzierżawili, tak.
Dzierżawią tę działkę. Tak, no, są w posiadaniu. Dzierżawią tę działkę na cele rolnicze. Po trzecie, działka ta została sprzedana na cele rolnicze, co już wiemy nawet z tego oświadczenia nabywców, które można przeczytać, ono jest publicznie dostępne od wczorajszego popołudnia. Ta działka została nabyta na cele rolnicze ze zobowiązaniem do korzystania z niej tylko na cele rolnicze przez kolejne 15 lat.